Dorota Kania, w dwóch stronach witamy oczywiście polityków. Urszula Rusecka, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
I senator Kazimierz Kleina, Platforma Obywatelska. Dzień dobry, panie senatorze.
Dzień dobry pani poseł, dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
I panie senatorze, zaczynamy od Senatu, ponieważ e, marszałek e, Tomasz Grodzki zaatakował polski rząd. E, wczoraj na antenie jednej z prywatnej telewizji mm, skrytykował to wystąpienie były prezydent Bronisław Komorowski. Czy zagłosuje pan, jeżeli w ogóle dojdzie do głosowania, za odwołaniem pana marszałka Grodzkiego z funkcji marszałka Senatu?
Pani redaktor, y, oczywiście znam to wystąpienie pana marszałka y, Grodzkiego. Ono było generalnie bardzo dobre, skierowane do Ukraińców, było skierowane po ukraińsku i pokazywało wiele rzeczy, które są rzeczywiście bardzo ważne w tej działalności, którą my, Polacy, Polska, rząd polski prowadzi. I myślę, że to było dobre wystąpienie. W tym wystąpieniu znalazł się fragment, który budzi wątpliwości części osób. Natomiast to niestety była ta, ta, ten przekaz, który został właśnie, który był w słowach pana przewodniczącego marszałka Grodzkiego, no jest przekazem prawdziwym, ponieważ rzeczywiście problem tego, że my w Polsce ciągle duże ilości źródeł energii, ropy, gazu, węgla kupujemy w Rosji, no to jest prawdą. I nie byłoby w tym nic złego, gdyby nie to, gdy przedstawiciele władz polskich, pan premier, ministrowie, prezydent wzywają inne kraje unijne do zaprzestania tego importu, natomiast my nie pokazujemy nawet ścieżki dojścia do tego, w jaki my, mówię rząd, jaki dojścia ścieżki do tego, aby rzeczywiście to, ten zakup tych właśnie źródeł energii ograniczyć. Powiem, że takie sytuacje niestety i pozycja wielu także tych rosyjskich przedsiębiorców, wręcz niektórych oligarchów, którzy w dalszym ciągu mają się dobrze w Polsce, są właścicielami dobrze funkcjonujących przedsiębiorstw i nic się w tej sprawie nie dzieje. Więc wydaje mi się, że taki głos, mam nadzieję, że on obudzi trochę rządzących i pokaże, że działania jednak także w Polsce muszą być podejmowane.
Niektórzy politycy Platformy Obywatelskiej krytykują marszałka Grodzkiego.
Pani premier Beata Szydło była premier na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery kilkanaście minut temu powiedziała wprost, że marszałek Grodzki kompromituje polski Senat i powinien przestać być marszałkiem. Jak pani uważa, pani Urszula Rusecka, Prawo i Sprawiedliwość?
Pani redaktor, to co słyszymy teraz ze słów pana senatora, ja już wczoraj poznałam opinię pana senatora wygłoszoną w telewizji, to jest coś niebywałego. Wpisuje się pan w tą całą narrację, którą przedstawił marszałek Grodzki. To jest kłamliwe, haniebne wystąpienie. I powiem tak, ani miejsce, ani czas, ani treść tego wystąpienia marszałka nie była przypadkowa. I ja chcę tutaj jasno i wyraźnie podkreślić, że ta wypowiedź była przygotowywana i niestety uważam, że to jest rozpoczęcie przez Platformę Obywatelską mocnego ataku na rządzących, na Prawo i Sprawiedliwość. Przypomnę, że dwudziestego marca na Kongresie Platformy Obywatelskiej już Donald Tusk wspomniał o piątej kolumnie, wskazując na rząd. I to jest przykre, że w obliczu wojny po naszej wschodniej granicy, w momencie kiedy przyjeżdża przywódca największego państwa, kiedy Polska staje się w centrum polityki, wypowiada się takie słowa. One nie są przypadkowe. Uważam, że były uzgodnione i takie są moje przemyślenia. Wpisują się w narrację, którą już zaczynają kraje zachodnie, takie jak Niemcy, forsować w niektórych mediach, w niektórych wypowiedziach. Zresztą ostatnia wypowiedź Schulza też na tym, o, o tym wskazywała, że Polska ponosi winę na to, co dzieje się na Ukrainie. Pan senator był łaskawy powiedzieć o tym, że importujemy produkty energetyczne z, z Rosji. Dlaczego nie wskazuje pan o, i nie, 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 nie mówi o Niemczech, nie mówi o Nord Stream jeden, Nord Stream dwa, bo to jest dla państwa wstydliwe, tak? Bo wtedy, kiedy pan, pana szef był szefem Rady Europy, czy teraz jest przewodniczącym największej partii w Unii Europejskiej, nie sprzeciwiał się temu projektowi, nie zrobił kompletnie nic i nie słuchał tego, co mają do powiedzenia, miał do powiedzenia Lech Kaczyński, Jarosław Kaczyński, Prawo i Sprawiedliwość. To wszystko legło w gruzach. I teraz nawiązując do tej wypowiedzi kłamliwej, haniebnej senat, marszałka Grodzkiego, Chcę powiedzieć, że tutaj
A proszę pani poseł, na czym to kłamstwo
Proszę,
zorientowaliśmy.
polega?
proszę, proszę nie przerywać, pani poseł.
Panie senatorze, kłamstwo polega chociażby na tym, że wtedy, kiedy państwo rządziliście, takie P G N I G korzystało w dziewięćdziesięciu procentach z rosyjskiego bazu, gazu. Teraz zmniejszyliśmy to do pięćdziesięciu procent. Od początku przejęcia władzy przez Prawo i Sprawiedliwość dywersyfikujemy źródła energii i to był nasz podstawowy postulat, który szliśmy do wyborów i go realizujemy. To państwo podpisywali złe kontrakty, państwa koalicjanci z, z Rosją na dostawę gazu, to państwo sprzeciwialiście się budowie Baltic Pipe, opóźnialiście budowę gazoportu w Świnoujściu. I to są fakty i mówmy o faktach. Natomiast państwo uderzacie w, w te najważniejsze elementy po to tylko, że, bo zorientowaliście się, że ta polityka, którą i te, te działania, które wdrażało Prawo i Sprawiedliwość, były prawdziwe i są słuszne. I teraz um, nawet um, w krajach Europy Zachodniej czy Stany Zjednoczone uznają, że ta polityka i te przemyślenia były dobre. I e, ponieśliście totalną klęskę polityczną i teraz, żeby odwrócić tą całą narrację e, i żeby e, być może podnieść sobie parę punktów procentowych w słupkach wyborczych, prowadzicie taką haniebną politykę, wskazując, że to Prawo i Sprawiedliwość jest piątą kolumną Putina, a tak naprawdę to wy nią jesteście.
Jarosław Kaczyński, momencik, ale panie, panie senatorze, panie senatorze, za momencik.
Pani redaktor, czy ja mogę się, pani redaktor, czy ja mogę się odnieść tylko do jednego słowa?
Jedno słowo, ale dokładnie jedno zdanie, bo czas biegnie, a chciałam kolejne tematy poruszyć.
No tylko, tylko że muszę sprostować pani poseł y, tę nieprawdę, którą mówi i to wy, myślę, że jest to jakieś moje elementarne prawo.
No, ja dlatego mówię, no proszę bardzo yy, i tylko
Więc krótko tylko chcę powiedzieć tak, że baza w Świnoujściu została zbudowana za czasów Platformy Obywatelskiej. Kontrakty także z Katarem na dostawę gazu zostały przygotowane, nawet chyba podpisane, ale na pewno przygotowane także w czasach Platformy Obywatelskiej. Jedyne, co państwo zrobiliście, to nadaliście państwo tej bazie przeładunkowej w Świnoujściu nazwę Lecha Kaczyńskiego. Więc proszę tutaj nie mówić jakichś nieprawdziwych informacji i po prostu,
Panie senatorze, proponuję do przeczytania raport Najwyższej Izby Kontroli, raport jeszcze stworzony za państwa czasów, jak opóźnialiście.
yy, czy ta pani mogłaby mi nie przeszkadzać?
proszę, proszę sobie wzajemnie nie, nie przeszkadzać.
Więc dokładnie.
Tutaj,
Więc to jest prawda i to jest prawdziwa informacja.
ale raport N I K u bardzo, ba, tak, raport N I K u był bardzo krytyczny, panie senatorze, i rzeczywiście tutaj pani poseł ma rację.
Natomiast
Kolejny temat, bo musimy zmienić temat, żeby...
Pani poseł nie ma racji. Pani redaktor, pani nie jest stroną tego.
Proszę przeczytać, proszę przeczytać raport najby... Ja nie jestem stroną, panie senatorze, proszę.
Pani redaktor, nie jest pani stroną tego sporu, więc proszę pozwalać normalnie mówić tutaj.
Więc, panie senatorze, odsyłam pana do y, raportu Najwyższej Izby Kontroli. Kolejny, kolejny temat, kolejny temat, który chciałam poruszyć, dotyczy sprawy podejścia Unii do relokacji.
Znam ten raport oczywiście doskonale.
Wicepremier do spraw bezpieczeństwa, prezes Prawa i Sprawiedliwości Jarosław Kaczyński w wywiadzie dla Polska Press powiedział: żadnych relokacji. To Ukraińcy będą decydować, gdzie chcą być, gdzie chcą pojechać, gdzie chcą pozostać. Unia Europejska mówi wprost, konieczne są relokacje. Co pan uważa, panie senatorze?
Pani redaktor, oczywiście na tej wypowiedzi ciąży postawa PiSu w dwa tysiące piętnastym roku, gdy Polska miała przyjąć kilka tysięcy uchodźców, którzy wówczas w milionie ośmiuset tysiącach osób dotarły na południe Europy. Nie zgodziła się na to, więc oczywiście w tej chwili wypowiada takie słowa. Oczywiście sytuacja jest inna Polski, ponieważ część, duża część uchodźców także w sposób naturalny chce wyjechać do krajów bogatszych. To dzisiaj zresztą widać, że pociągi do Niemiec, do Austrii są pełne uchodźców. Więc oczywiście wygodnie jest mówić o tym, że nie zgadzamy się na relokację, ponieważ będzie to proces pewnie naturalny i powinna cała Unia w tym procesie uczestniczyć, ponieważ dla nas, my przyjmujemy oczywiście tych uchodźców, jesteśmy otwarci, nasze rodziny, także moja, na to, żeby przyjmować uchodźców, natomiast ten problem musi być także jakbyś racjonalnie rozwiązany w dłuższej perspektywie czasu, ponieważ nie da się wszystkiego oprzeć na dobrej woli ludzi, bo dzisiaj uchodźców przyjmują przecież tylko obywatele, prawda, mieszkańcy naszej ojczyzny. Natomiast instytucje państwowe, samorządowe także, w bardzo niewielkim stopniu przyjmują do swoich obiektów. Myśmy musieli nawet przy, przygotować projekt ustawy w Senacie, żeby spółki Skarbu Państwa, administracja publiczna, czyli i państwowa, i samorządowa, do swoich obiektów, do swoich miejsc, gdzie mają pokoje gościnne, mają hotele, wprowadziła także uchodźców. Przecież tego do tej pory się nie robi. To robią wszystko, nie wszystko, w zdecydowanej większości yy, yy, obywatele. Więc tutaj ten problem, tak łatwo powiedzieć sobie, nie ma żadnej relokacji. Ja nie jestem też za jakimiś działaniami przymusowymi, ale po prostu Polska sama z tym problemem sobie nie jest w stanie poradzić. Doraźnie, krótkoterminowo tak, oczywiście, to przecież sobie z tym radzimy, ale perspektywa uchodźców w Polsce to jest długa perspektywa, bo prawdopodobnie ta wojna po pierwsze no, będzie trwała dłużej niż myśleliśmy. Po drugie, no, to są także ogromne koszta. Już dzisiaj przecież Polska mogłaby otrzymać z Unii Europejskiej środki finansowe na te problemy związane z uchodźcami czy z Nowym Ładem, tylko ze względów politycznych znowu nie podejmuje się decyzji. No, rozpoczęło się w tej chwili debata o likwidacji e, czy zmianach w sądownictwie w ten sposób, aby rzeczywiście uruchomić Krajowy Program Odbudowy. Bo przecież dzisiaj to wszystko robione jest na kredyt, zadłużanie państwa. I to jest ten problem. I to myślę wszyscy widzimy. Ogromna inflacja, która nam towarzyszy, która nie jest spowodowana tylko i wyłącznie problemami ogólnoświatowymi, wojną czy ja wiem cenami energii, ale także, że tak powiem, błędami wewnętrznymi w gospodarce.
Panie senatorze, zapewne to, co pan powiedział, wynika z pewnego niedoinformowania, ponieważ to nie jest prawda, że spółki Skarbu Państwa nie przyjmują uchodźców. Ja tylko wymienię P K N Orlen, które...
Może wczoraj zaczęły przyjmować.
Nie, nie wczoraj. Panie senatorze, trzy tygodnie temu P K N Orlen swoje obiekty, swoje hotele udostępnił uchodźcom z Ukrainy. Robią tak samo inne spo...
No to nie jest prawda niestety.
Ale nie, to jest prawda, panie senatorze, i pan kłamie.
To nie jest prawda.
Ale panie senatorze, naraża się pan na proces, ponieważ to jest prawda i są, i są, i panie senatorze, i są co do tego, i co, i są, i są, ja nie chcę, tylko ja tak mówię, że mówiąc, mówiąc, że, pan, że to jest nieprawda, trzy tygodnie temu zostały, panie, nie, panie, panie senatorze, panie senatorze, y, obiekty spółki Skarbu Państwa udostępniają swoje obiekty.
Proszę bardzo, mogę narazić się na proces. Jeżeli pani chce oddać mnie do sądu, proszę bardzo. Może pojedyncze, pani redaktor, pojedyncze sprawy, pojedyncze sprawy.
Y, W Lucieniu Centralne Biuro Antykorupcyjne w Lucieniu udostępniło swój obiekt na, dla żony i dzie...
Proszę przyjrzeć się, jak to wygląda. Pani redaktor, na pewno będzie można pojedyncze przypadki pokazać, pojedyncze przypadki, ale mówimy o wielu, wielu obiektach, które są w dyspozycji.
Panie senatorze, ale oprócz tego, oprócz tego ja mówię o wielu obiektach, ja mówię o wielu obiektach, które zostały udostępnione, a mówię to z punktu widzenia dziennikarza, który codziennie publikujemy informacje, jakie obiekty zostały udostępnione, parafie, parafie, które zostały udostępnione, plebanie, także plebanie, obiekty spół...
Oczywiście, parafie tak. Oczy, oczywiście, zgoda.
Także, także panie, panie senatorze, mam nadzieję, że to, co pan powiedział, wynika no z pana, że to, że to wynikało z pana niedoinformowania, panie senatorze, ponieważ tak jak mówię, podkreślę jeszcze raz, yy, obiekty Skarbu Państwa zostały udostępnione.
Parafie, organizacje pozarządowe, domy prywatne, pensjonaty, to jest wszystko udostępnione.
Wymieniłam dwa obiekty, a tych obiektów jest znacznie więcej. Pani poseł Rusecka.
Nie przeczę, że dwa
Pani poseł
Panie,
obiekty
Rusecka.
panie redaktor,
zostały
Panie dwa, więcej, znacznie
panie redaktor,
udostępnione, to prawda.
więcej. Pani poseł, powiedział pan na początku, że żadne, teraz się pan jednak skłania.
panie,
Panie senatorze,
No, pani
panie
więcej umiaru wypowiedzi bym powiedziała.
redaktor, możliwe, że
Pani
pan, pan,
pojedyncze jakieś obiekty tak są.
poseł Rusecka teraz, proszę bardzo.
pani, pani redaktor, szanowni państwo,
Została przyjęta specjalny projekt
Pani poseł
ta narracja,
ustawy przecież.
Rusecka teraz, panie senatorze.
panie senatorze, ta narracja Platformy Obywatelskiej jest po prostu niebywała, niebywała, jak można tak po prostu kłamać. Ja powiem panu je, przykład, gdzie już w pierwszym tygodniu, kiedy pojawili się uchodźcy, na terenie mojego powiatu jest również spółka Skarbu Państwa, która odpowiedziała na apel, zanim jeszcze do, do nas przyjechali uchodźcy, apel premiera Jacka Sasina, i przyjęła w pierwszym tygodniu już uchodźców, którzy są do tej pory również na terenie spółki Skarbu Państwa. Jest zlokalizowany powiatowy magazyn rezerw strategicznych, znaczy, który współpracuje z, z magazynem rezerw strategicznych. Więc proszę nie opowiadać tutaj, proszę nie opowiadać.
Mówimy o miejscach hotelowych, miejscach hotelowych.
No właśnie, ja też mówię o miejscach hotelowych, bo powiedziałam, że obok, że obok miejsc hotelowych, gdzie w pierwszym tygodniu od razu czterdzieści rodzin znalazło miejsce w, na terenie hotelu spółki Skarbu Państwa, jak również inne działania, które podejmują spółki Skarbu Państwa, chociażby wspierają i przygotowują e, miejsca recepcyjne, e, doposażają, więc proszę nie opowiadać, bo to jest kolejna kłamliwa narracja państwa ugrupowania i Senatu, który prowadzi alternatywną politykę do polityki e, państwa i rządu polskiego i swoją kłamliwą, szerzy kłamliwą narrację, ponieważ jeszcze zanim wybuchła e, wojna na Ukrainie, to rząd polski podejmował różnego rodzaju działania.
O miejscach hotelowych.
Przypomnę, panie senatorze, że dwudziestego czwartego lutego o godzinie trzecia czterdzieści pięć e, rozpoczął się atak Rosji na Ukrainę, a już o godzinie szóstej rano wojewodo-, wojewodowie przystąpili do działania, które wcześniej były uzgodnione, uzgodnione z samorządowcami. O godzinie jedenastej powstały już, zaczęły działać, funkcjonować pierwsze punkty recepcyjne. Ja wiem, że tu jest wysiłek ogromny polskiego narodu, który, wszystkich obywateli, ale nie można powiedzieć, że państwo polskie nie działało. To jest kłamliwa narracja, bo państwo polskie przygotowuje szereg działań, które spowodowały, że w tej chwili na ustach całego świata jest Polska, są działania polskiego rządu i polskich obywateli. I proszę tego nie presjonować, bo uderzając w polski rząd, który został właśnie wybrany przez tych obywateli, uderzacie państwo w polski rząd. To wasza haniebna, kłamliwa narracja oczerniająca własny kraj, własny naród w Unii Europejskiej doprowadziła do tego i państwa europosłowie doprowadzili do tego, że wstrzymane są środki dla Polski w ramach K P O. Więc na, naprawdę proszę posypać głowę popiołem, bo historia państwa odpowiednio za te haniebne czyny oceni. Jeśli chodzi o...
Może pan, pani poseł, może, może te wypowiedzi wynikają z niewiedzy pana senatora, to też nie można zakładać złej woli, tylko
Może pani redaktor
Nie, nie, pani redaktor, to pan,
to może to po prostu...
zarzucanie Platformie Obywatelskiej, że zablokowała środki K P O, no to przecież jest kompletna nieprawda, bo gdyby tak było, to dlaczego w tej chwili państwo procedujecie ustawę w Sejmie, która ma odblokować te środki?
To
To przecież wyście zablokowali te środki tym ustawą, więc myślę, że
wstrzymała się od głosu. Mówiła o tym pani premier Beata Szydło. Wstrzy- posłowie, europosłowie Platformy Obywatelskiej wstrzymali się od głosu, panie senatorze. Mówiła o tym pani poseł, pani premier Beata, Beata Szydło.
pani redaktor, znowu pani nie rozumie tego, że środki zostały zatrzymane nie dlatego, jak głosowała Platforma Obywatelska czy PiS, została za...
Panie senatorze, ja rozumiem, dlaczego zostały zatrzymane. Między innymi ja rozumiem, dlaczego zostały zatrzymane, więc proszę mi nie tłumaczyć. Akurat ostatnie, ostatnie pytanie, ostatnie pytanie, panie senatorze.
złamano zasady praworządności w Polsce i w tej chwili, i w tej chwili rząd próbuje tą kwestię naprawić.
Frank Timmermans chce realizacji polityki klimatycznej bez względu na wszystko. W tej chwili sytuacja jest taka, że jest problem z, jak wiemy, z zaopatrzeniem żywnościowym z Ukrainy i raczej nie będzie tego zaopatrzenia. Wiceminister Rafał Romanowski uspokajał na terenie, na antenie Polskiego Radia dwadzieścia cztery, że nie będzie problemu z zaopatrzeniem żywności. Natomiast czy w takiej sytuacji y, jednak Unia Europejska powinna jednak zatrzymać tę y, szkodliwą politykę klimatyczną, jak mówią eksperci, i nie dążyć do tego, żeby były wprowadzone różnego rodzaju pakiety typu Zielony Ład? Jak pan uważa? Panie senatorze, króciutko, bo już się kończy nasz czas.
No więc pani redaktor, nie widzę jakich powodów, żebyśmy zatrzymali w Polsce te przemiany energetyczne, jakie są. Raczej powinniśmy je przyspieszyć.
Dramat.
Niestety ciągle wyhamowuje się działanie na przykład z budową farm wiatrowych na morzu, które mają dać potężną ilość energii, pięć, prawie sześć w pierwszym etapie, sześć gigawatów. To jest więcej niż projektowane budownie, budowla elektrowni atomowej, a ta sprawa się przeciąga po prostu. Na ostatnim posiedzeniu w Senacie ministrowie sprzeczne podawali informacje, więc mam nadzieję, że ta sprawa zostanie, zaangażuje się w większym stopniu rząd w tej sprawie, aby nie dochodziło do sytuacji takiej, że poszczególne spółki, także Skarbu Państwa, no nie mogą rozpocząć inwestycji, bo na przykład nie jest przygotowany port instalacyjny w Gdyni, został zresztą zmieniony na Gdańsk w ciągu jednego dnia, porty serwisowe w Łebie i w Ustce mają rozpoczęcie być ich modernizacji dopiero w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a przecież ten prąd już w tym roku, w dwudziestym szóstym, ma popłynąć do Polski. Więc po prostu tu jest w tej sprawie chaos. Raczej bym prosił, aby rząd się z, z, skoordynował swoje działania, żeby można było podejmować te działania inwestycyjne, które doprowadzą w dłuższej perspektywie do transformacji energetycznej. Natomiast jak będzie doraźnie, to trudno powiedzieć. To w tej sprawie będą się specjaliści wypowiadali. Wydaje mi się, że zmiana tej generalnej filozofii nie powinna nastąpić.
I pani poseł Urszula Rusecka, czy powinna być, zostać zahamowana ta polityka klimatyczna, jak twierdzą niektórzy eksperci, że jest to polityka szkodliwa i uderzy przede wszystkim w tradycyjne rolnictwo, nie tylko w Polsce, ale również w całej Europie?
Bezwzględnie ta polityka powinna być zahamowana. W ogóle projekt pięćdziesiąt pięć jest po prostu projektem szkodliwym dla, dla mieszkańców, dla obywateli i powinien być zrewidowany jak najszybciej. I niczego, widać, że niczego nie nauczyła wojna na, na wschodzie polityków niemieckich, bo to tak naprawdę politycy niemieccy forsują tą, tę, tę politykę. I, a jednocześnie Niemcy są największym importerem węgla z Rosji, więc naprawdę czas najwyższy, żeby tę politykę zrewidować, żeby rozsądnie podejść do tematu ochrony środowiska, bo ważne jest, żeby chronić nasze środowisko, ale nie kosztem, kosztem obywateli, nie kosztem ludzi, którzy nie mają środków i nie, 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 nie w, w tym momencie, kiedy mamy tak trudną sytuację i ta tr- trudna sytuacja gospodarcza związana z e, wojną na Ukrainie przecież e, będzie się pogłębiać i powinny być <clears throat> wprowadzone w Unii Europejskiej takie działania, e, które, które przede wszystkim ochronią gospodarstwa domowe, ochronią budżety mieszkańców, a nie projekty, które są naprawdę oderwane od, od, zupełnie od rzeczywistości. Nie ma żadnej refleksji po stronie Niemiec.
I tutaj kończymy, pani poseł, ponieważ mija
I
Ale czy pani, pani redaktor, czy to straszenie Niemcami to jest jakiś, czy to straszenie Niemcami jest jakimś projektem?
czas. Państwa i moim gościem był pan senator Kazimierz Kleina, Platforma Obywatelska, Urszula Rusecka, Prawo i Sprawiedliwość. Dziękuję bardzo państwu za rozmowę. Do usłyszenia.
Ogłoszenie społeczne.
Якщо ти громадянин України і прибув